Grecja, Grecja i po Grecji. Czas na małe podsumowanie. Sprzęt już jest w domu, czyli w Bieszczadach. Segway A T pięć, bo tym pojazdem lataliśmy z żoną we dwójkę. Wyjazd bardzo szybki, dynamiczny, ale teraz pojazd trzeba oddać naszym kolegom z Quad Vegas. W związku z tym demontuję parę rzeczy, które tutaj musiałem na ten czas wyprawy zamontować, czyli uchwyt na, do nawigacji, do Montany siedemset. I tu dziękuję Krzysiowi, bo nam przy mleku bardzo dobrze się to robiło, a właściwie to Krzysiu mi to zamontował, a ja dzisiaj muszę to zdemontować. Demontując e, e, ten uchwyt, jeszcze sobie zerknąłem na fajną rzecz, mianowicie filtr powietrza. Oczywiście trzeba stale doglądać tego filtra, ale do czego zmierzam? Chciałem Wam zwrócić uwagę na to, żebyście bardzo, bardzo dbali o powietrze. I zobaczcie, jak wygląda filtr powietrza, który jest regularnie czyszczony na wyprawie. Czyściutki, można powiedzieć, że lekko zaoliwiony. Chłopaki go na serwisie świetnie w Quad Vegas przygotowali. A, i <laughs> dzięki temu silnik będzie długo latał. Pamiętajcie, dbajcie o filtry powietrza. Są dwie rzeczy tak naprawdę, które niszczą quada. Brudne powietrze do komory spalania wykończyło wiele maszyn różnych marek, bardzo topowych szczególnie, można by było rzec. Odwieczny problem w, w niektórych modelach. No i oczywiście nadmiar wody, czyli jak topimy sprzęty, to jest wyzamiatane. Dlatego życzę Wam, żebyście mieli zawsze czas na to, żeby zaglądać do filtra powietrza i unikać wody. Nasz Segway ma zrobione trzy tysiące kilometrów, tamten mój ma już ponad cztery tysiące. Bez problemu. Także trzymajcie się. Pozdrówko, hej.